Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj do Was przychodzę z tematem, o którym już trochę mówiłam, ale o czymś innym chcę w innym aspekcie trochę z Wami pogadać. Jak już widzieliście zresztą pewnie po miniaturze i tytule, właśnie jak chcę z Wami o tym pogadać, jak stosuję okno żywieniowe, kiedy pracuję na noc. W tym momencie mam pracę zmianową, zdarza się, że pracuję w nocy, pracuję po 12 godzin, więc te nocki się zdarzają i nawet często nie. Więc gdzieś tam jak sobie wprowadzić okno żywieniowe, kiedy na przykład pracujemy w zmianach, tak? Kiedy pracujemy w 4 zmianach, kiedy w ten sposób mniej więcej to u nas wygląda, ponieważ to nie jest łatwe i trudno jest ogarnąć to sobie, bo z jednej strony no, nie śpimy w nocy, no ale cały dzień też nie śpimy i tutaj jak to sobie ogarnąć? I powiem Wam, co ja robię, ponieważ ja pracuję od godziny 10 do 10, więc tutaj jakby w nocy, powiem Wam szczerze, ja nic nie jem, akurat w nocy nie jadam, ale jadam w dzień. Jak przychodzę z pracy, słuchajcie, no to jest trochę po 10, no to zwykle przed tą 11 po prostu jem. Później jak wstanę, zjadam sobie, wiecie, obiad, coś takiego i później robię szybką kolację, czasem trochę po prostu późniejszej godzinie, tak się zdarza, natomiast staram się pilnować, żeby gdzieś tam do tej 19 jeść, ale ja stwierdziłam, że zamiast przestawiać później to okno żywieniowe za każdym razem na noc i męczyć się w ten sposób, to po prostu stwierdziłam, że wolę tak. O dziwo zastanawiałam się najpierw, wiecie, czy po prostu nie będę głodna w nocy, bo przecież nie śpię, więc gdzieś tam, wiecie, przecież powinnam. Natomiast nie, okazuje się, że nie, przez to, że w dzień już się po prostu najem i zjem to, co powinnam, to, co chciałam i wiecie, i gdzieś tam dostarczę temu organizmowi to, co trzeba, to nie ma takiego problemu, że ja czuję głód, sanie w żołądku związane z tym, że po prostu jestem głodna. Więc tutaj to jest zdecydowanie na plus. I powiem Wam tak, jeżeli pracujecie od 6, na przykład od 22 do 6 w nocy, no to może też tak warto o tym pomyśleć, żeby, wiecie, przyjść z pracy, zjeść po prostu wcześniej śniadanie, położyć się spać. I też nie mówię nie wiadomo jakie śniadanie, nie? Ja na przykład dzisiaj jadłam owoce i jogurt. To było moje śniadanie, bo zjadłam mango, banana i zjadłam jogurt i serek homogenizowany. Natomiast właśnie, żeby zjeść lżejsze śniadanie, później sobie zjeść spokojnie obiad i zjeść sobie po prostu kolację. Możecie spróbować takiego trybu, bo dzięki temu no, nie zmieniacie tych godzin, więc to okno żywieniowe cały czas jest.
A może się okazać, że też Wam to spasuje. Oczywiście, jeżeli czujecie głód w pracy, no to też nie jest tak, żebyście się głodzili teraz i nie jedli, bo to też jest niemądre, nie? Więc to też nie chodzi o to, żeby teraz się głodzić, ale żeby po prostu posprawdzać sobie, czy organizm jest w stanie, czy Wy jesteście w stanie. I ja na przykład pilnuję i tak naprawdę powiem Wam, że w zasadzie w nocy jak pracuję, to piję tylko wodę. To jest coś, co na pewno robię i tyle, szczerze mówiąc. Ja piję wtedy tej wody naprawdę dużo. To jest fajne, bo w ciągu dnia mało jej wypiję z racji tego, że dużo śpię. No więc w nocy uzupełniam sobie te płyny. Więc tutaj też jest ważne, żeby właśnie o tym pamiętać, że czasem nam się po prostu nie jesteśmy głodni, chce nam się pić. Więc tutaj też warto w tą stronę sobie tutaj pomyśleć. Więc są właśnie takie rzeczy, które gdzieś tam na to wskazują, ale tak jak mówię, jeżeli sobie to poukładacie wcześniej, jeżeli się zastanowicie też, zaplanujecie to, to będzie Wam dużo, dużo prościej, będzie dużo prościej nad tym zapanować, nad tym, co jecie, jak jecie. Ja nie mówię, żeby planować teraz z miesięcznym wyprzedzeniem cały jadłospis, to nie o to chodzi, ale żeby gdzieś tam, wiecie, mieć takie podejście, że okej, zaplanuję sobie, co jem jutro, jestem w domu, nie, jak po nocy, no to nie śpisz przecież, nie przyjdziesz o, nie wiem, zakładając, no ja to dobra, o 10, po 10, o 10 kończę pracę, no to jestem przed 11 w domu, no to dobra, to tutaj jeszcze można było dyskutować, że mogę faktycznie spać do tej, nie wiem, 18, nie? No od tej 11, okej. Ale to i tak jest wtedy od 18 do 22 to wciąż są jakieś 4 godziny, chociaż ja tyle nie śpię. Na szczęście nie potrzebuję tyle. Natomiast no jak przychodzisz o 6, jesteś o 7, no to o godzinie 14 już tak naprawdę możesz sobie spokojnie funkcjonować. Więc tutaj nie ma takiego aż tak dużego problemu, da się to zrobić, natomiast no, trzeba po prostu o tym pomyśleć. Ja wiem, że jak się pracuje na noc, to nie zawsze człowiek myśli właśnie o takich rzeczach, bo myśli o tym, żeby po prostu się wyspać, bo praca na noc to nie jest praca, która jest przystosowana faktycznie tak dobrze i gdzieś tam dla nas to jest jakieś wyrzeczenie, tak, żeby pracować na noc. Więc tutaj takie właśnie jakieś małe kwestie są, ale jak sobie zaplanujemy to, co będziemy jeść, zaplanujemy to, w jaki sposób będziemy jeść, pomyślimy o tym, żeby zrobić wcześniej zakupy, jeżeli wiemy, że na przykład przez ten tydzień mamy na noc, to żeby przypilnować, żeby większość rzeczy, które zwykle są nam potrzebne, żeby po prostu były, bo nikomu się po nocy jeszcze nie chce jechać do sklepu i zastanawiać i załatwiać, co po prostu, co wziąć, a czego nie.
Więc tutaj wiecie, gdzieś tam warto o tym właśnie pomyśleć i się zastanowić po prostu, żeby na spokojnie móc sobie to ogarnąć. Jeżeli macie jakieś pytania z tym związane, to dawajcie śmiało. Myślę, że i tak opowiedziałam Wam większość. Ten film będzie dużo krótszy, ale stwierdziłam, że wiecie, jestem właśnie po nocy, jak zresztą pewnie widzicie. Nie jestem, wiecie, nie wiadomo jak, <laughs> super, bo lubię spać w nocy, a tu wiecie, no niestety. Więc ten film jest krótszy, ale stwierdziłam, że to jest taki fajny temat, o którym warto powiedzieć. Tu też nie ma, wiecie, nie ma nie wiadomo czego, nie wiadomo jakiej filozofii w tym tutaj. Jeżeli macie jakieś pytania, to dawajcie śmiało. Może się akurat zbierze trochę tych pytań, to zrobimy sobie jakieś Q&A, więc tutaj na pewno o tym pomyślimy. No i tak jak mówię, najważniejsze jest to, żeby sprawdzić po prostu, posprawdzać sobie. Naprawdę nic się nie stanie, jeżeli posprawdzacie sobie, jak to wszystko wygląda, jak to jest, więc wiecie, tutaj jest niesamowicie ważne po prostu, żeby to sprawdzić, bo może się okazać, że właśnie na przykład w nocy nie potrzebujecie aż tak naprawdę jeść, więc może właśnie warto o tym pomyśleć. Więc tak jak mówię, to są różne rzeczy, o których warto, czy je wprowadzicie, no to zależy od Was wszystko, ale tak jak mówię, u mnie się akurat ten system sprawdza, że i tak jem w dzień. I tak jem w dzień, no, natomiast no, może też kwestia, że moja praca jest taka, no też nie wiem, no zależy tak naprawdę, o, słychać pociąg fantastycznie, ale zależy tak naprawdę, co robicie. No i też dajcie znać, czy pracujecie na zmiany, czy pracujecie właśnie w trybie zmianowym, czy nie, czy może właśnie nie macie takiego problemu i gdzieś tam się nie zastanawialiście w ogóle nad tym, bo właśnie Was to nie dotyczy. Dajcie znać, bo jestem bardzo ciekawa. No ja tak jak mówię, pracuję na te zmiany w tym momencie. Nie jest to złe, ja nie narzekam akurat, mi to siedzi, natomiast no po prostu jest to coś, co trzeba przearanżować trochę swoje życie i wiecie, pod to po prostu podpiąć. Więc to by było na tyle. Zapraszam Was na TikToka, na Instagrama. Kochani, jeżeli Wam się podobał ten film, to zostawcie łapkę w górę. To też daje zasięg tym filmom, więc chętnie będę po prostu Wam bardzo wdzięczna za to. No i oczywiście, jeżeli nie subskrybujecie kanału, no to zapraszam do subskrybowania, żeby być na bieżąco, no to kliknijcie sobie też w dzwoneczek poniżej, wtedy dostaniecie powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc serdecznie Was zapraszam. No i co, kochani, widzimy się w następnym filmiku. Pa!